Oczywiście jest też kwestia tego, kto zrobił ten happening, bo na filmiku widzimy, że kto stoi Wojciech Olszański, który do tej pory nie wytłumaczył się, nie odpowiedział na moje pytanie, czy jest krewnym tych wielu osób, na przykład rabina Awrama Olszańskiego z Bracławia, czy wielu innych osób. Jest tam Marcin Osadowski, który obok koło niego stoi, który w jednym ze swoich filmików przyznał się, że jest od dziecka osobą obrzezaną. Na dole wiele osób podejrzewa, że tą osobą, która podpaliła ten happening, był Maciej Poręba, znany konsultant i aktor w filmach LGBT. Jeden z tych filmów nawet wygrał warszawski festiwal filmów LGBT. Znany też ze swoich prorosyjskich, siania prorosyjskiej propagandy w mediach, więc to są środowiska, które po prostu nie mają nic wspólnego z naszymi środowiskami. A ja to odbieram bardziej ten atak obecny na Aleksandra Jabłonowskiego, na Wojciecha Olszańskiego, jako próbę ratowania jego wizerunku, który został zdekonspirowany. Wojciech Olszański został zdekonspirowany w tych materiałach, które były opublikowane na kanale Mediów Narodowych, w których pokazaliśmy, że Wojciech Olszański to gloryfikuje Iwana Sierowa. Ja przypominam, że to był antypolski oprawca, który zainstalował tutaj po II wojnie światowej Żydokomunę w bezpiece, która eksterminowała polskich patriotów. Że to jest człowiek, że Jabłonowski, Olszański propagował, czcił Targowicę, że opowiadał się za aborcją, że deklarował, że on, przepraszam za stwierdzenie, sra na Biblię. I jest to człowiek, który absolutnie nie ma nic wspólnego z naszymi środowiskami. Zwróciliśmy także uwagę na to, że podczas Marszu Dmowskiego w Warszawie Wojciech Olszański polecił puścić, jak to stwierdził, ich piosenkę. A była to pieśń komunistyczna, która nawoływała do budowy globalnej republiki socjalistycznej, do wspierania Związku Sowieckiego. I gdyby ktokolwiek na poważnie chciał zaszkodzić Olszańskiemu, to wystarczyłoby, że po tym marszu Dmowskiego oskarżyłby go o propagowanie ustroju komunistycznego. W takim wypadku Olszański niewątpliwie nie spotkałby się z sympatią Polaków, by Polacy go negatywnie ocenili. A tutaj nagle okazuje się, że nie ma problemu, że Olszański propaguje na swoim wiecu, puszcza prokomunistyczne pieśni, tylko nagle problemem jest to, że krytykuje uprzywilejowanie Żydów, które były szkodliwe dla społeczeństwa chłopskiego Polskiej pierwszej Rzeczpospolitej. I moim zdaniem jest to taka próba przez system wykreowania ratunku wizerunku, który został nadszarpnięty materiałami z mediów narodowych, kreowania Olszańskiego na męczennika walki z Żydami. A po co to się robi? Robi się to po to, dlatego że bardzo wielu siłom w Polsce, także części środowisk prawa, liderów Prawa i Sprawiedliwości, mają taką zoologiczną wprost nienawiść do ruchu narodowego. I po to, żeby mieć pretekst, jakiś taki kazus do tego, żeby wreszcie narodowców zacząć wykańczać, to najpierw my mamy teraz, stworzyliśmy Jabłonowskiego, który podpadł środowiskom narodowym, które nieopatrznie się teraz zgodzą na to, że jest karany, że jest skazywany za ten eksces w Kaliszu, ale nie zdają sobie sprawy, że ten eksces zostanie potem wykorzystany, żeby karać kolejne osoby. Ja już taką widzę, że taki pretekst w postaci Olszańskiego posłuży do na przykład zaatakowania Wojciecha Sumlińskiego za film o Jedwabnym, czy na przykład do rozprawy z Bąkiewiczem, który tutaj wyrasta, bo zorganizował Marsz Niepodległości, bo przeciwstawił się roszczeniom żydowskim. I to są wszystko takie <coughs> tworzy się taki pretekst, taki mechanizm, takie urządzenie, żeby wykończyć teraz innych polskich patriotów.